Jesteśmy na spływie kajakowym. Wczoraj byłem na parku linowym. Przeszłem trasę numer 1. Musiałem przejść przez kołki, przez tunel, przejechać tyrolką nad rzeką. I tak się skończył mój park linowy. Później popłynęliśmy, teraz jesteśmy tutaj, rozbiliśmy się. No i teraz ja jem owsiankę i komary mnie gryzą, pa. Miałem na końcu trudność, bo najpierw miałem dwa karabinki i nie mogłem się wypiąć, więc wróciłem. Jeden sobie wypiąłem, szłem na jednym karabinku i to się tak skończyło. Udało mi się przejść. Pa.